Dzień dobry, siemano. Cześć. Ale nie ma opóźnienia kamery. Czy jest? Widzicie opóźnienie kamery, czy nie? To jest najważniejsze. Najważniejsze, widzowie.
Zgrzyt. A skoro o zgrzycie mowa, to o tym i wielu innych tematów właśnie na naszym podcaście Zgrzyt na pewno pogadamy z Lewo, dlatego jeżeli jeszcze nie subskrybujesz, to koniecznie zrób to w tym momencie i sobie tam wpadnij, drogi kolego.
Ej, a kiedy wróci Rewo Rewo, żeby robić te swoje nowinki?
Szczególnie, że już w najbliższą sobotę wpada tam dosyć nietypowy wywiad z niejakim A.
Nie rozumiem, czemu on znikł. Miał chyba lepszy content niż nawet Ikonowski czy Gimper, a nagle znikł. Ej, bo właśnie, jak stwierdził, na razie nie chce. No bo on teraz ciągle widzę regularnie streamuje. W sensie, no nie wiem, czy robi to regularnie i tak dalej, ale wiem, że streamuje.
Brakuje. Mam nadzieję, że do końca
Dobra, i co o tym myślicie? Spoko, nie spoko? Mamy jeszcze chwilkę, więc tak pomyślałam, chcecie obejrzeć o drugim odcinku? Chce się? Ze mną? Bo ty byś musiał obejrzeć całego Arcane'a. Ja nie rozumiem, dlaczego nie chcesz. Chcę obejrzeć Sneak Peek z tobą. <laughs> Dlaczego? Dobra, daj to. Daj to. Daj linka. Z więzienia? 41 minut? Ech.
We've lost so many.
Ale taka trochę sexy. A to nie jest Waj. <laughs> A ja myślałam, że to jest Waj. A tu jest taki nohal Afroamerykanina. Ale podobny czaty, jakby tak tak tylko te oczy smutne takie, pofarbowane ten czerń i tak dalej, no to jest ona, to jest ona.
The anger, the sorrow. You will never rest knowing that she's out there. Commander.
Fajna piosenka, fajna piosenka. Strasznie mi się podoba. Co to jest za piosenka?
Silco spent his whole life trying to rally the Undercity together. Like it or not, you're a symbol. You have the chance to pull it off.
Here I am, your
Ale co, ona się stała symbolem dlatego, że oczyściła miasto z tego toksycznego powietrza i wywaliła je w góry? Czy jakoś tak to będzie?
big fat hero.
Tak, ta. O, jest to mała dziewczynka. I jest różowowłosa. Niebieskowłosa. Ja chyba wrócę do mojego niebieskiego szybciej niż myślałam. Zaraz, zaraz puszczę. Że tam jest piosenka Utkina. Wiedziałam. Ale tak mówię, nie, to na pewno nie jest Łódkin, nie, to na pewno nie jest Łódkin. A jednak Łódkin, czaty. Ja to jednak mam słuch. Po dwóch nutkach mówię do starego, ej, a to nie jest Łódkin? Ale potem tak słucham, słucham, mówię, nie, no chyba jednak nie. A jednak.
Ja jestem wkurzona, że Dawid krzyczy i nie myśli o mnie, o sąsiadach, więc pokrzyczymy dzisiaj też. Wow! Jaka fajna! O kurde! Ej! Takiej nie miałam jeszcze! Wow! Przedwczesna gwiazdka? Logitech! Zmęczona jestem, widzowie, pomocy! Nawet P-Wordy dali! O mój Boże, jaka profesjonalizm! Ale słońce cute! Śrubokręt mi spadł na palec. A, przepraszam, zapomniałam.
Jak diables nieoczesany, tak nieoczesana diablesowi.
Ała! Co to? Klawiatura? Wytyfy! Klawiatura na nogi! Ale to wymyślili! Wow! No ja wiem!
<laughs>
Wow! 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 Ja jestem wkurzona, że Dawid krzyczy i nie myśli o mnie, o sąsiadach.
No cóż. Uwielbiam czaty milionerka.
Mamo, a skąd wiesz, że światło zgasło w lodówce?
Jest moim zdaniem świetna.
Bo tak działa lodówka, że gaśnie, jak zamykasz.
A mogę zobaczyć swoje jedzonko w buzi?
W buzi jest takie samo jak tutaj, pomelo.
My sobie w przedszkolu pokazujemy.
No to smacznego.
Mamo, a dlaczego kupa jest ciepła?
Bo my jesteśmy ciepli i nosimy ją w środku.
Mamo, a co jest bardziej klejące, koza z nosa czy plastelina?
Plastelina, dlatego z niej lepimy ludki, tak?
Dla mnie nic nie jest obrzydliwe.
A tata jak mi daje buziaka?
Fuja! Mamo, a skąd wiesz, że światło zgasło w lodówce?
No bo cię nie było, ja mówiłam raz na streamie, kura jesteś, bo byśmy pograli. Nie było cię, to nie.
I don't know, I don't know.
Dalej ci się podoba nieuczesana?
Czekam, aż z diablesem się rozstanie. Chciałbym, żeby mnie do lodówy docisnęła.
Karolina wywołana do tablicy oficjalnie odniosła się do dramy.
Właściwie takie cztery no zobacz na ten od Ikei. No nie, już wydałam na inne rzeczy. No, wydałam na tu, na tu.
No i tutaj redakcja sama nie wie, co myśleć.
Dla mnie to jest bardzo jasna sytuacja i będę mówiła bardzo wyraźnie, bo najwidoczniej i tak wiem, ej, rączki przy sobie, dobra? Mój, dobra? To bracia bliźniacy, okularki, łysa głowa. Czy Dawid brwi ma chociaż? Dawid ma brwi. <laughs> Bracia
Dalej ci się podoba nieuczesana?
Czekam, aż z diablesem się
Siema, żyję. W sensie wracam do życia, tak jakby można powiedzieć. <laughs> A ja ci mówiłem 17 razy, że ja cię nie słyszę. No to ty mnie nie słyszysz, to trudno, to sobie kurwa podgłoś. Ludzie mnie słyszą, ty mnie nie słyszysz, to sobie napraw komputer. Czemu wracasz do życia? Bo nie żyłam. Nie miałam biurka. Komputer nie działał. Musieli mi wyrwać zęba. I w ogóle wiele, wiele innych milionów rzeczy, które się wydarzyły po drodze. Musiałam wyremontować mieszkanie. A jeszcze nie mam listw podłogowych, bardzo proszę tutaj. Nie ma. Nie ma, ale będą, będą. Także no, powoli, powoli. Może się biurko pojawi wkrótce. Kto wie, kto wie. Dobra, widzowie. Idę. Widzimy się w czwartek. W czwartek, tak. Jutro sobie od was odpoczywam. Tak. Pięknie będzie. Jutro sobie od was odpoczywam. Widzimy się w czwartek. O, kamera mi się wyjebała. <laughs> No trudno. Dobra, widzimy się w czwartek. Miłej nocy, miłego wieczoru. Bawcie się dobrze. No, bo tak, bo ja jutro do pracy, to wiesz, to muszę. Ale będę. Jak masz ochotę, to widzimy się w czwartek. Dawidek. Miłej nocy, papa, widzowie.